Cześć, moi drodzy. Dzisiaj jestem w takim oto miejscu. Jest to opuszczony zakład, takie gospodarstwo rolne w województwie śląskim. Niewiele z tego miejsca pozostało, ale myślę, że spróbuję jakoś Wam pokazać to, co, że tak powiem, stało się i przetrwało. No i co, no dolecimy, zobaczymy, co zobaczymy dzisiaj na tej eksploracji. Nie wiem dokładnie, co tutaj hodowano. Prawdopodobnie drób. Być może były tutaj hodowane jakieś indyki albo jakieś kurczaki. Patrzcie na ten daszek. Sufit już się powoli rozpada. Niewiele tu z tego pozostało, ale myślę, że zaraz zobaczymy. Obejrzymy sobie resztę budynków. To jest budynek pierwszy, który napotkałem na swojej drodze. Jesteśmy w budynku numer 2. Tutaj chyba były jakieś biura, jak się nie mylę, zaraz zobaczymy. Zaraz zerkniemy tutaj obok. Patrzcie na tą podłogę. Jaka wybrzuszona. O. Ta cisza, która tu panuje, która jest właśnie potęgowana takimi dźwiękami, może czasami nieźle człowieka zdziwić. To jest po prostu przeciąg. Patrzcie, tutaj już jest dziura. Tutaj już jest dziura. A nie, to okno. Tam jakiś włas albo nie wiem. W każdym razie te budynki nie wyglądają już najlepiej. Chociażby patrzcie na tą słomę.
Zobaczymy, co możemy znaleźć dalej. To są takie generalnie <clears throat> wąskie budynki, w których hodowano ptactwo. Więc jakiejś takiej specjalnej rewelacji może nie ma. Ale ponieważ jest to pierwszy napotkany dzisiaj przeze mnie obiekt, także poświęciłem mu trochę czasu. Okej. Jest tam kto? Nie ma. Okej. Zamkniemy drzwi. Patrzcie, jaka fajna klamka, taka samoróbka jakby. A tutaj mamy takie pomieszczenie, które wygląda w ten sposób. No, nie za ciekawie. I tu chyba było pomieszczenie, gdzie hodowano już zwierzaki. Mi się wydaje. Tak. Mamy jakąś podstawkę, nie wiem, podkładkę pod coś, nie wiem, co to jest. Zobaczymy, co tu mamy dalej. Takie fajne okienka. I cały czas słyszę, jak te drzwi tam walą i kłapią. Tam za tymi krzakami jest czynne gospodarstwo. Tam hodują indyki. Tam nie idziemy. Patrzcie, jak to się rusza. Ja nie mogę. Co za klimat. Dobra, słuchajcie. Lecimy na następnego.
No, dotarliśmy do budynku numer 3. Także generalnie klimat jest ten sam. Widzicie? Straszny tu wiatr wieje. Także powiem wam szczerze, że klimat tego wiatru jest niesamowity. W ogóle patrzcie na te drzwi. Fajne. Takie ciekawe, bym powiedział. Są jakieś pomieszczenia. Taka otwór na dmuchawę chyba. Tu wyjście. O kurde. Oj, zahaczyłem tu jakiś patyk. Ło. Patrzcie. Ta rura spadnie. To jest odciąg powietrza. Taka wentylacja. Najprostsza. No nic, w tych budynkach generalnie nic ciekawego nie ma, ale chodzi o to, żeby ukazać wam klimat takiego miejsca, w którym jesteście sami. Słyszałem jakieś zwierzę w ogóle. Tam jest. O kurde. Co to było? Wyglądało jak pies. Chyba to był lis. Ciekawe, co to za zwierzę. Ciekawe, co to było za zwierzątko.
Teraz się nie dowiem. Zwiał. Dobra, to lecimy do budynku następnego. Tylko chyba nie wiem, chyba pójdziemy do tamtego. Tu jest niesamowicie. Popatrzcie na kolor, jak to słońce tutaj wchodzi przez okna i podbija kolor tego mchu, który tutaj już zdobywa terytorium. Patrzcie w ogóle na ten sufit, ta słoma. Jak ona ma niesamowity kolor. W ogóle to miejsce, mimo tego, że ono umarło, to mimo wszystko ono ma w sobie jakiś klimat. Coś takiego z tajemnicy. Taki trzonek, no taki trzonek też pewnie ktoś nim pracował, ktoś nim tutaj przerzucał, nie wiem. No generalnie niektórzy mogą powiedzieć pustostan, śmierdzący budynek. Tak, no tak to mniej więcej wygląda, ale tutaj na podstawie tego obiektu można zobaczyć, jak postępuje czas, jak natura powoli wygrywa z tym miejscem. Natura zdobywa tu przestrzeń, <clears throat> przejmuje to, co zostało jej odebrane.
To wszystko ma jakiś swój sens. Przynajmniej jestem tego zdania, że ten sens właśnie polega na tym, że <clears throat> ten mijający czas, on jest pokazywany w różnych perspektywach, nie? No, znaczy w różnoraki sposób. Ja widzę, jak ten czas postępuje na przykład na podstawie tego obiektu. Nie wiem, jakie są lata świetności akurat tej fermy. Być może zakończyła ona swoją działalność w latach 90. Patrzcie, co to jest? To jest jakiś zawór. Zawór, ale od czego jest ten zawór? Może od wody? To są jakieś jeszcze pozostałości tego. Jakieś zawleczki. Chyba że to jest od gaśnicy. Nie wiem, trudno mi teraz powiedzieć. A zwróćcie uwagę, jaka tu jest cisza. I ta cisza jest naprawdę inspirująca.
O kurde. Tam się usyfiemy. Jesteśmy w następnym budynku. Numer 4. Jakoś tak. Co my tu mamy? Mamy tu regulamin przeciwpożarowy stolarni. Czyli znajdujemy się w stolarni. Niezłe. Fajne są te otwory w tych ścianach. Wyglądają klimatycznie. Aż sobie walnę chyba zdjęcie. Ruszamy jeszcze do budynku obok i lecimy do ostatniego.
Patrzcie. Tutaj powoli rośliny opanowują. O, teraz jest to miejsce. Jakaś stara rozdzielnia elektryczna. A my lecimy do czegoś, co nazywa się królikarnią. Czyli to były króliki. No dobra, no to lecimy. Ło, patrzcie na to drzewo. Kurczę. One wyrosło z ziemi i przerasta już dach. Nieźle. Czyli królikarnium dawno nie było używane. Taka szafeczka. Jakieś opuszczone pomieszczenie. Socjalne prawdopodobnie. Może magazyny. Magazynek. Tak wygląda królikarnium. Jaki tu jest klimat. Niesamowite miejsce. Coś pięknego. Tutaj słońce gra. Jest taka gra świateł w tym miejscu. Słońca, zieleni, mchu. Więc tutaj prawdopodobnie hodowano króliczki. No. Bardzo lubię króliczki. Nigdy nie jadłem i nie zamierzam jeść króliczka. Szkoda mi tych zwierzaków. Dobra. Lecimy do następnego budynku. Więc moi drodzy, <clears throat> jeżeli chodzi o to miejsce, to byłoby na tyle. Niewiele już z tego zostało. Także bardzo Wam dziękuję za tę eksplorację. No i co? No widzimy się na następnej. No. Wiem, obiekt wygląda tak, jak wygląda, ale tak jak powiedziałem, czasami też liczy się klimat. Także mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam to przekazałem. Także widzimy się na następnej eksploracji i do zobaczenia na następnym filmie na kanale Urbex Urbexik. Cześć!